Dzień dobry, drodzy. Chcę przywitać was wszystkich, wszystkich czytelników Słowa Bożego, siostry, braci, wszystkich sympatyków, wszystkich tych, którzy słuchają tych odcinków Poławiaczy Bożych Pereł. I dzisiaj kolejny raz chcę podzielić się, dzisiaj chcę mówić o ratunku w obecności Bożej. Chcę, abyśmy uczyli się, abyśmy byli świadomi, że obecność Boża jest podstawową rzeczą w naszym życiu i chcę, byśmy dzisiaj popatrzyli, jak ważne jest, aby szukać ratunku w obecności Bożej, drodzy. I dzisiaj będziemy mówić z Księgi Drugiej Mojżeszowej. Już tutaj rzecz się dzieje w momencie, kiedy Izrael znajduje się już na pustyni, wyprowadzony z Egiptu. Są już po takim wielkim wydarzeniu, takim przestępczym wręcz, po tym właśnie, gdy ulepili sobie, stworzyli sobie, ulali tego złotego cielca. Drodzy, naród wybrany popełnił straszny występek przeciwko Bogu, no i teraz Bóg rozgniewał się, Bóg po raz pierwszy może to złe słowo, że zwątpił, ale bardzo rozczarował się co do tego ludu, no i rozgniewał się przede wszystkim. I Mojżesz jako ten przywódca, jako ten, który był bezpośrednim, no, w kontakcie bezpośrednim z Bogiem, tak to ujmę, no, robi porządek w tym ludzie, w tym zgromadzeniu, po to, aby uśmierzyć niejako, załagodzić ten gniew Boga, ponieważ no, grozi śmierć całemu narodowi. Bóg był gotowy wytępić te całe zgromadzenie, ten lud i teraz Mojżesz bardzo zabiega o to, żeby oczyścić ten naród z tego wielkiego zabrudzenia przed Bogiem i jest świadomy, że przed nim jest droga do Kanaanu, do obiecanej ziemi i tam zamieszkają te ziemię ludy, które no nie czekają na Izrael, nie czekają z otwartymi ramionami, że tak się wyrażę. No więc czeka ich walka, czeka ich trud i czeka ich przerażająca po prostu rzeczywistość. I drodzy, Mojżesz jest w sytuacji, wydaje się, beznadziejnej. On widzi tą sytuację, Bóg mu wprawdzie powiedział, że osobiście jego Bóg ochroni i ocaleje on z tego wszystkiego, ale Bóg powiedział, że No, drodzy, resztę narodów wytępi, wybije, po prostu nie chce, by to ci ludzie istnieli. I wtedy Mojżesz, drodzy, robi rzecz, o której będę w tej chwili czytał troszeczkę, z 33 rozdziału Księgi Wyjścia, drugiej Księgi Mojżeszowej. No, parę wersetów przeczytam. 33 rozdział, kochani, od 7 wersetu. Co do Mojżesza, miał on zwyczaj rozbijać namiot w pewnej odległości od obozu. Nazywał go namiotem spotkania. Każdy więc, kto chciał poznać wolę i zdanie Pana, wychodził do namiotu spotkania poza obóz, a gdy Mojżesz wychodził z obozu i udawał się do tego namiotu, cały lud wstawał, ludzie ustawiali się przy swoich namiotach i odprowadzali wzrokiem Mojżesza, dopóki nie zniknął w namiocie. A ilekroć Mojżesz wszedł do namiotu, słup obłoku zstępował i zatrzymywał się u jego wejścia. I wówczas Pan rozmawiał z Mojżeszem. Na widok tego słupa obłoku przy wejściu do namiotu każdy wstawał i kłaniał się i pozostając przy swoim namiocie. Pan natomiast rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak człowiek ze swoim przyjacielem. Gdy potem Mojżesz wracał do obozu, w namiocie pozostawiał jego sługa Jozue. Ten nie opuszczał namiotu, był on synem Nuna i młodym wówczas człowiekiem. I Mojżesz zwrócił się do Pana: zauważ proszę, powiedział, że chociaż zlecasz mi prowadzenie tego ludu, mówisz, że znasz mnie po imieniu i zapewniasz mnie o swojej przychylności, to jednak nie objawiłeś mi, kogo ze mną poślesz. Teraz więc proszę, jeśli znalazłem łaskę w Twoich oczach, to daj mi poznać Twoje drogi. Chciałbym Cię poznać i chciałbym mieć pewność, że znalazłem łaskę w Twoich oczach. Weź też pod uwagę, że ten naród jest właściwie Twoim ludem. Wówczas Pan zapewnił: możesz być spokojny, pójdzie z Tobą moje oblicze. A więc, drodzy, rozmowa z Bogiem jakby bezpośrednio, twarzą w twarz. No, kochani, niebywała rzecz. I Mojżesz wznosi taki prowizoryczny namiot, namiot zgromadzenia, ale poza obozem, drodzy. I każdy, kto szukał Pana, obecności Bożej, mógł pójść do Niego poza obóz. Sam obóz, kochani, był skażony grzechem.
Skażony grzechem tego ludu, więc namiot ten znajdował się poza nim. Namiot był oddzielony. Inaczej Bóg nie pojawiłby się, ponieważ chwała Boża zawsze objawia się w czystości, tam, gdzie jest czystość, tam, gdzie nie ma grzechu, drodzy. I kiedy Mojżesz wchodził do namiotu, słup obłoku rzeczywiście zstępował, wskazując na Bożą obecność. I werset 11 nie może oznaczać, że Mojżesz widział Boga w jego istocie. Oznacza to po prostu, że miał z Nim, czyli z Bogiem, bezpośrednią, niezakłóconą społeczność, spotykał się z Nim twarzą w twarz, tak jest napisane. I warto tutaj przy tym zauważyć, że młody jeszcze wówczas Jozue nie oddalał się z namiotu. Przebywał ciągle blisko chwały Bożej. Drodzy, być może to stanowiło o jego późniejszym sukcesem. No ale tymczasem przed nimi jest jeszcze daleka droga do Kanaanu. I Mojżesz prosi Boga o jego obecność, kiedy lud będzie szedł do Kanaanu. A Pan łaskawie obiecał, że jego obecność pójdzie z nim. Mojżesz upierał się, że nic mniejszego, nic innego go nie zadowoli. Drodzy, tak samo jak Noe kiedyś, tak Mojżesz znalazł łaskę w Bożych oczach i otrzymał to, o co prosi. Mojżesz prosi o możliwość ujrzenia Bożej chwały i Bóg odpowiedział, składając obietnicę objawienia się jako Bóg łaski i Bóg miłosierdzia. To jest napisane również w drugiej Księdze Mojżeszowej w 34 rozdziale, 6-7 wersecie. I co do tego oglądania oblicza Bożego, Mojżesz nie mógł oczywiście oglądać oblicza Boga i pozostać przy życiu, ale otrzymał obietnicę, otrzymał zgodę na to, by stać na skale, gdy Boża chwała będzie przechodziła obok, dzięki czemu będzie mógł zobaczyć Boga z tyłu. Drodzy, mamy tu do czynienia, to jest opisane oczywiście dalej w 33 rozdziale i mamy tu do czynienia z językiem obrazowym, ponieważ Bóg nie ma ciała. I bibliści, komentatorzy twierdzą, że Mojżesz miał zobaczyć jakiś cień chwały, który w niezawodny sposób ukazuje rozmiary pełni Bożej wspaniałości. Oczywiście nikt nie może ujrzeć twarzy Boga i przeżyć. Oznacza to, że nikt nie może ujrzeć w pełni Bożej chwały, ponieważ On mieszka w światłości niedostępnej, którego nikt z ludzi nie widział i widzieć nie może. Tak pisze w pierwszym liście do Tymoteusza w 6 rozdziale, 16 wersecie. Drodzy, oto perła, oto tajemnica dzisiejszego mojego tego odcinka, drodzy, że wielka nauka z tego wszystkiego dla nas. Zachęcam do przeczytania całego tego rozdziału, całej tej kwestii, że tak powiem, a nauka brzmi tak, że bezpieczeństwo nasze, moje, twoje, nie polega na braku niebezpieczeństwa, ale na braku obecności Bożej w naszym życiu. Drodzy, musimy zabiegać i powinniśmy zabiegać o obecność Boga w naszym życiu. Boga w bliskiej relacji, Boga twarzą w twarz. Oczywiście nikt nigdy Boga nie widział twarzą w twarz. Tak pisze w pierwszym liście Jana 4:12. Nikt w tym sensie, ale oczywiście są opisy biblijne, gdzie ludzie widzieli Boga i nie umarli. Na przykład Hagar, Jakub, Mojżesz, Aaron, 70 starszych Izraela, Gedeon, Izajasz, drodzy, Ezechiel i wreszcie Jan w objawieniu. Otóż ludzie ci widzieli Boga w osobie Jezusa Chrystusa. Czasami pojawiał się On jako anioł pański, czasami jako człowiek, a raz jako głos. Jednorodzony Syn, który jest na łonie Ojca, w pełni go objawił. Tak pisze w Ewangelii Jana w 18 wersecie pierwszego rozdziału. Chrystus jest blaskiem Bożej chwały, wyrażonym obrazem Jego osoby. To dlatego mógł on stwierdzić, kto mnie widział, widział Ojca. Ewangelii Jana tak powiedział w 14 rozdziale, 9 wersecie. Drodzy, oto rzeczywistość obecności Bożej. Dlatego zabiegajmy o nią, zabiegajmy o bliską relację z naszym Panem Jezusem Chrystusem, bo kto Go widzi, tak jakby twarzą w twarz, to widzi Ojca, widzi Boga i On w ten sposób objawia się w pełnej chwale. Amen.